<laughs> Kurwa. Ah. Jezu, ja nawet drugiego monitora nie łączyłem czatu, nic. Już się, już się tak spieszyło, żeby z tymi kłami odpalić live'a. <laughs> Dobra, ciężko się gada z tymi zębami. Fajne? Fajny strój. <laughs> A, teraz grandem Rus gadam z tymi zębami Drakuli. <laughs> A, okej, okej. Nie, ja nie dam rady z tymi zębami. Nie dam, kurwa. Ja nie dam rady. A, Dracula. A.